Panie profesorze, witam. Proszę powiedzieć w skrócie, co tutaj znaleziono dzisiaj? No, słyszałem, że kilkadziesiąt szczątek różnych, ale może pan określić dokładnie.
Znajdujemy się w tej chwili w takim miejscu wyjątkowym w Białymstoku. Znajdujemy się tuż za murem więziennym więzienia w Białymstoku. W tym więzieniu w latach czterdziestych i pięćdziesiątych zamordowano kilkaset osób. Zamordowano w różny sposób i naszym celem jest odnalezienie miejsc pochówku tych ludzi. Dziś, po kilku dniach prac poszukiwawczych, udało się odnaleźć kilkadziesiąt fragmentów szczątków ludzkich. Mamy co najmniej jeden szkielet pełny, to znaczy taki, w którym jest czaszka, ale są też kości długie, są krótkie, są paliczki. To wszystko daje nam podstawę do tego, aby powiedzieć, że natrafiliśmy na jakiś skraj zbiorowych pochówków, jak dużo jest tych pochówków, na jakim obszarze one się rozciągają, nie potrafię powiedzieć. Taką odpowiedź będziemy mogli dopiero mieć wówczas, kiedy na tym obszarze podjęte zostaną działania ekshumacyjne, bowiem nie ma innej możliwości. Ten teren, którego obszar postaramy się dziś, jutro określić, musi być przebadany metodą archeologiczną, czyli cała ta warstwa ziemi, gruzu, ale też śmieci musi zostać zdjęta po to, żebyśmy mogli dostać się do szczątków, które tutaj gdzieś ciągle leżą.
Wiem, że szukano już tutaj szczątek i nic nie natrafiono. Jak pan to skomentuje?
To akurat nie jest jakaś specjalnie zaskakująca sytuacja. Proszę zwrócić uwagę na obszar, który się znajduje tuż za murem więziennym, przepraszam. To jest ogromny teren. Biorąc pod uwagę wielkość tego terenu, nie jest specjalnym zaskoczeniem dla mnie, że ktoś nie znalazł dotychczas, kto prowadził wcześniej poszukiwania tutaj żadnych szczątków, a myśmy dzisiaj znaleźli. Proszę zwrócić uwagę, że przez trzy dni pracowaliśmy tutaj. Na jutro zaplanowany był wyjazd już do domów, a dzisiaj dopiero pierwsze szczątki zostały odnalezione. Też mogliśmy się pomylić, też mogliśmy nie mieć tego szczęścia. Stało się inaczej. Proszę pamiętać, że czym innym jest poszukiwanie na obszarze dwadzieścia na dwadzieścia, a czym innym jest poszukiwanie na obszarze, który, tak jak tutaj widzimy, ma, ma powierzchnię czterdzieści metrów, może nawet na, na czterysta metrów. To jest przeogromny teren. Zresztą w dużej mierze w latach późniejszych, tych sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, wykorzystywany do różnych, różnych celów gospodarczych. Tutaj był ogród, tutaj były chlewnie, tutaj była psiarnia. To wszystko, ta, znaczy może inaczej, większość tego terenu była już kopana w różny sposób. Myślę, że niekiedy już Dawno temu natrafiono na różnego rodzaju szczątki ludzkie i one gdzieś tam zostały stąd zabrane i wywiezione. My musimy sobie to jasno powiedzieć. Nigdy nie odnajdziemy wszystkich więźniów, których tutaj w latach czterdziestych i pięćdziesiątych pochowano, chociażby z przyczyny, o której wspomniałem. Przy budowie tych budynków, psiarni, chlewni, także basenu, natrafiano na szczątki ludzkie i te szczątki były wywożone w nieznane miejsca. Naszym celem jest odnalezienie wszystkich tych, których, na które kiedyś nie natrafiono, a które ciągle jeszcze gdzieś tutaj spoczywają.
Czy to mogą być też efekty zacierania śladów przez zbrodniarzy, że te szczątki, bo, bo czytałem w książce Śladami zbrodni wypowiedź pana Wiszowatego na temat, że no tu gdzie wbito łopatę, to wszędzie były te szczątki, wszędzie były ludzkie ciała. W tej chwili tego, tego efektu nie mamy.
Szanowny panie, tego typu metoda, która polega na zacieraniu śladów poprzez to, że teren, gdzie wcześniej chowano więźniów, potem wyznaczano do celów gospodarczych, na przykład do budowy chlewni, psiarni. Myślę, że to jest takie kolejne potwierdzenie metody zacierania śladów poprzez komunistów, bolszewików. To wzorując się na doświadczeniach służb specjalnych sowieckich, jest dokładnie taki sam model postępowania. Tam, gdzie wcześniej mordowano ludzi i chowano ich zwłoki, potem budowano ośrodki wypoczynkowe albo różnego rodzaju budynki. Taka metoda wydawała się bardzo skuteczna, jeżeli chodzi o ostateczne zacieranie śladów po miejscach pochówków.
No, ostatnie pytanie jeszcze tutaj mamy za sobą, za plecami moimi stoi taka psiarnia właśnie, w tej chwili nieużywana. Czy tam ewentualnie może być ten jeden z takich właśnie, jak pan mówi, budynków gospodarczych specjalnie postawionych dla zatarcia śladów i, i to powinno zniknąć w tej chwili, żeby można było pod tym prowadzić pracę?
Zdecydowanie tak. Jest co najmniej jedna relacja, która w sposób jednoznaczny określa teren psiarni, przy której w tej chwili stoimy, jako ten obszar, gdzie przy jej budowie natrafiano na szczątki ludzkie i szczątki ludzkie były stąd wywożone. Liczymy na to, że ci, którzy budowali, natrafili nie na wszystkie, tylko na część szczątków, a niektóre ciągle jeszcze gdzieś tutaj pozostaną i mam nadzieję, że z czasem je wydobędziemy.
Pracujecie jeszcze jutro w niedzielę, słyszałem. Czy jakaś pomoc jest potrzebna, bo widzę dzisiaj mniej wolontariuszy jest niż wczoraj.
Mniej są zmęczeni, pracowali z nami od kilku dni w warunkach niezwykle trudnych, atmosferycznych, przy ogromnym upale. Jeżeli e, są chętni do pomocy przy pracach fizycznych tutaj, oczywiście zapraszamy. Jutro mimo niedzieli mam nadzieję, że e, zostanie nam to wybaczone. E, musimy pracować. E, takie są, taka jest konieczność, takie są warunki.
Wyższa konieczność.
Wyższa konieczność dla dobra sprawy.
Dziękuję ślicznie dla Niezależnych Mediów, profesor Krzysztof Szwagrzyk.
Dziękuję również.
I ode mnie jeszcze apel do Białostoczan. Koniecznie przyjdźcie jutro, pomóżcie tutaj, bo naprawdę siła, siła ludzi tu jest potrzebna. Naprawdę zapraszam wszystkich. Dziękuję ślicznie.